Nagrody z rąk starosty i wicestarosty odebrali zwycięzcy konkursu na najlepszy film promujący szkoły ponadpodstawowe w powiecie dębickim. Wyniki rywalizacji ogłoszono podczas salonu ósmoklasisty, który odbył się w szkole podstawowej w Żyrakowie.
Zrobili fantastyczne filmiki, e, praktycznie każda szkoła wystartowała, młodzież e, podeszła do konkursu bardzo poważnie, ciekawe pomysły, ciekawe realizacje, takie młodzieżowe podejście i przede wszystkim młodzież mówi do młodzieży, młodzież e, rozmawia ze swoimi rówieśnikami ich językiem i to jest chyba najważniejsze.
W konkursie na najlepszy film promujący szkoły ponadpodstawowe pierwsze miejsce ex aequo zajęły dwie drużyny: Zespołu Szkół Zawodowych numer jeden oraz Zespołu Szkół numer dwa w Dębicy. Drugie miejsce przypadło twórcom filmu z Zespołu Szkół Ekonomicznych w Dębicy, natomiast trzecie ekipie z Liceum Ogólnokształcącego w Pilźnie.
Podczas nagrywania dobrze się bawiliśmy. Myślę, że tak samo jak reszta szkół, po prostu wymyślaliśmy pewien pomysł, szliśmy nagrywać, skleiliśmy później te scenki. No był w pełni spontaniczny i myślę, że właśnie to pomogło nam wygrać.
Salony ósmoklasisty dedykowane są uczniom klas ósmych podstawówek, którzy w trakcie tych spotkań mogą porozmawiać z wystawcami, zbierając informacje na temat oferty edukacyjnej szkół ponadpodstawowych w powiecie dębickim.
Moim zdaniem to jest naprawdę super inicjatywa, bo ósme klasy mogą przyjść, można poznać stanowiska, można zobaczyć wszystko. Nawet nasze stanowiska są bardzo rozbudowane, mamy dużo elementów. Młodzi ludzie są bardzo szczerzy, więc można naprawdę fajnie porozmawiać.
Uczniowie klas y, podstawowych, który, którzy będą szli mimo wszystko, muszą wybrać sobie y, jakąś szkołę, mogą jakby zapoznać się z ofertą danej szkoły i s- wybrać tą najlepszą, która im y, najbardziej odpowiada i jakby do której chcą dołączyć.
Najlepiej jednak fizycznie spotkać się z uczniami, którzy do tej szkoły chodzą, zobaczyć, co w tych szkołach jest najbardziej atrakcyjnego. Głównie chodzi o to, żeby ta młodzież została u nas w powiecie, tak, żeby nie szukała, myślę, lepszej edukacji poza powiatem dębickim, bo pewnie jest w jakichś obszarach, no jak z wszystkim, do nas też przychodzą dzieci i młodzież spoza naszego powiatu, ale chcielibyśmy, żeby oni wszyscy zostali u nas, stąd rzeczywiście ta idea tych salonów. Bardzo chciałem podziękować pani Annie Wilczyńskiej, dyrektor Wydziału Edukacji, za to zaangażowanie w, w organizację tych, tych właśnie spotkań, pani Anecie Sękowskiej, pani dyrektor Wydziału Promocji, która też się w to angażuje.
Wydarzenie w Żyrakowie było już trzecim spotkaniem z zaplanowanych w tym roku sześciu salonów ósmoklasisty w powiecie dębickim.